O, Philadelphia.
I was bruised and battered, I couldn't tell what I felt. I was unrecognizable to myself.
Ładny głos.
I saw my reflection in a window, to my face, oh brother, gonna leave me all alone. The streets of Philadelphia,
Ładny.
streets of Philadelphia. Ain't no angel gonna greet me, 'cause you and all my friends, yeah, yeah, yeah. And I'm no one living no more.
Ten palec jakoś tak dziwnie krąży.
A thousand miles with the sleepless skin.
Dawaj!
Oh, the night is falling, I'm running away. Gonna feel myself fading away.
Nie, to nie jest głos Misia Pandy.
Fajne, taki Macy Gray nawet troszkę, nie?
Tak, to jest czarna jest, czarna jest.
Then leave me each other in the streets of Philadelphia, streets of Philadelphia, streets of Philadelphia.
Dawaj!
Fajny ma głos.
Jest!
Pamiętaj, że nadzieja zawsze umiera ostatnia.
Tak jest.
Co masz tak już Love favors the brave.
Keep, keep hope alive.
Dzień dobry.
Cześć!
Tak, czekałam na wasze buzie, Boże, strasznie.
I
No i masz.
Proszę bardzo.
doczekałaś się. Kochanie, zanim będzie miło, musi być prawdziwie. Otóż, masz niezwykle czarujący głos. Naprawdę, czarujący. Ta, on jest jakiś taki miękki, miły na dole. Coś jest w nim takiego naprawdę czarującego. To wielki skarb mieć oryginalny głos. Ale kurczę, oduczę cię fałszować. Nie możesz mi tego robić. Traf do mnie i musimy nad tym poćwiczyć, bo ja nie przepuszczę ci tego. Bo szkoda, żeby taki głos się marnował. Ale nie możesz najpierw zauroczyć ludzi, a potem im powiedzieć, kurde, ale śpiewać nie umiem do końca. Nie może tak być. Jak trafisz do mnie, to musimy te błędy wyeliminować. Ale jestem za tobą i uważam, że jesteś niezwykle urokliwa i wzruszyłaś mnie, i pociągnęłaś mnie, i spowodowałaś, że ja nacisnęłam ten guzik. Więc musi w, sobie, w tobie być coś więcej niż tylko, wiesz, talent, no, który masz niewątpliwie. To tyle mądrości. Zdejmuj okulary.
Boże święty, przecież się zaraz poryczę.
Fajna jesteś dziewczyna, kochana, chodźmy się śmiejemy.
La, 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 la. Nie płacz, słoneczko, wszystko jest dobrze, jesteś cudna, naprawdę. Teraz już jestem Justyną Steczkowską, nie panią profesor. I love you, nie denerwuj się. Spójrz, jeszcze chłopaki cię kochają.
Super, czarny soulowy sznyt.
No. Mówcie, panowie.
No, czarowałaś tam, czarowałaś ładnie.
Prawda?
Kombinowałaś w tej piosence. Ja nie spodziewałem się, że można tak przykombinować. No to jest taka spokojna, mruczana piosenka i ty pokazałaś tam swoje możliwości.
Ale fajnie. Tak.
Fakt, że miałaś te kłopoty. No i myślę, że trzeba się nad tym zastanowić, wiesz, żebyś tych kłopotów nie miała, bo naprawdę masz bardzo oryginalną barwę.
No, a przepraszam, czy ktoś zadał podstawowe pytanie, jak masz na imię?
<laughs> Zapomnieliśmy.
No właśnie.
Nazywam się Milena Kołodziejczyk.
Zauroczyłaś nas.
Milena, Milena, Milena.
Ja tylko chciałam ci powiedzieć, że jak pójdziesz do Justyny, przepraszam chłopaki i Marku, ale jak pójdziesz do Justyny, to ona nauczy cię nie tylko trzymać intonację, ale nauczy cię też poczucia rytmu. Yy, I na pewno zrobi to wspaniale.
Marysiu, dziękuję ci. Czym sobie zasłużyłam na tę przyjemność?
Solidarność jajników, słuchajcie, weź z tym walcz.
Czym mam ci się odwdzięczyć? Chcesz moje kanapki? Nie.
A nie, ja, ja bym chętnie.
Kanapki! Tak, nie wiem, co to znaczy, ale...
Bo ja mam dobre kanapki zawsze w garderobie.
Twoje okulary.
O.
Czyha na twoje okulary.
Milenko, śpiewasz soul na co dzień?
Okulary chcesz? Dobrze, dam ci.
Czy takie cza czarne klimaty?
Na co dzień tak, czarne, czarne klimaty.
Słychać w twoim, słychać w głosie, słychać, bo już nawet ta Filadelfia nie sprawiła, że przestałaś, że tak powiem, stosować ten swój czarny sznyt soulowy. Super. Ja widzę już cię w milionie po prostu wykonań. Mamy dla ciebie pełno piosenek, którymi na pewno sobie poradzisz, więc jeżeli nas wybierzesz, zapraszamy.
Ja w ogóle nie wierzę, że odwróciło się tyle krzeseł, w ogóle nie podejrzewałam, że się odwrócą.
Filadelfia już jest za tobą, to już jest przeszłość, teraz już...
Teraz tylko dać czad.
No jestem straszną beksą, ale wybieram Justynę.
Dobra,